Cześć, z tej strony Mirek. Witam Was w kolejnym moim filmie. W tym filmie poruszymy taką dość ciężką tematykę dotyczącą porządków w szafie serwerowej. Zmora wielu administratorów. Nie tylko administratorów, ale też informatyków. Im większa szafa, tym bardziej musimy się starać, żeby te porządki były no, częściej robione, ponieważ potem dojście w takiej dużej szafie do tego, który kabel do czego jest, jeżeli macie plątaninę kabli, jest naprawdę bardzo trudna. Ale takie małe szafy serwerowe, gdzieś nawet często w jakimś schowku, przy budówce, pod biurkiem, też wymagają waszej uwagi. I wbrew pozorom wcale ten, taka szafa nie przysporzy wam mniej problemów, jeżeli chodzi o porządkowanie. W tym filmie zaprezentuję wam kilka ciekawych urządzeń, czy bardziej elementów wyposażenia takich szaf serwerowych i w ogóle jakie są na rynku, co wam proponuję, jak w ogóle rozplanować tego typu szafę, rozmieszczenie. Zacznijmy od początku. Wysokość szafy określa się w jednostkach U. jeden U, dwa U, trzy U to jest konkretna jednostka. I teraz na przykład takie urządzenie to jest urządzenie wielkości dwa U. Taki patch, patchcord to, mm, przepraszam, taki patch panel <laughs> to jest jeden U. I teraz wiedząc, ile będziecie mieli urządzeń, jakiej wielkości, taką musicie kupić szafę. Jeżeli szafka będzie za mała, to no niestety nie zmieścicie wszystkiego. Tak czy inaczej, niezależnie od tego, czy macie małą szafkę, czy macie dużą szafę, czy macie małe potrzeby, czy macie duże potrzeby, porządek jest bardzo ważny. To nie tylko chodzi o design, wygląd szafy serwerowej. Oczywiście, jak ktoś wejdzie, popatrzy na, to, na coś takiego, o, jak ja tutaj mam, to działa, jak najbardziej, ale no, nie prezentuje się to zbyt dobrze. Ale to już wejdźmy, abstrahując od tego, po prostu znalezienie w gąszczu kabli, potem awarii, może być problematyczne. Tutaj naprawdę ważne jest, aby w celu szybkiej diagnozy, szybkiego ustalenia potencjalnych nieprawidłowości, no i oczywiście instalacji tego, tego całego sprzętu po to, żeby gdzieś się nie walał, nie uległ uszkodzeniu, jest bardzo istotne. Od czego zaczynamy? Musimy sobie najpierw powiedzieć, czy w samej szafie serwerowej będziemy mieli światłowody, czy tylko sam Ethernet. Jeżeli będziemy mieli tylko sam Ethernet, to na pewno bardzo przydatne będą Oczywiście niezależnie od tego, czy mamy światłowody, czy Ethernet, na pewno będą potrzebne takie oto wieszaki. Gdzie można je kupić? Można je kupić na Allegro, można je kupić wszędzie. Ja akurat mam firmę Intellinet, bo z tą firmą tutaj współpracuję i uważam, że sprzęt, tego typu sprzęt musi być jednak najwyższej jakości. Ale same wieszaki to jest jeszcze tak naprawdę nic nadzwyczajnego. Są o różnych wielkościach, rozmiarach, mogą być tak jak tutaj takie podwójne, mogą być pojedyncze, mogą być, być półokrągłe. Wieszaków jest cała masa. Ale najważniejsze, co jest Wam potrzebne do Waszych urządzeń, to zasilanie. Zasilanie, czyli listwa zasilająca. I ta listwa zasilająca musi być naprawdę dobrej jakości. Ja mam akurat firmy Intellinet. Ta listwa musi być bardzo dobrej jakości, musi mieć zastosowane filtry przeciwprzepięciowe. Tak naprawdę im więcej tych zabezpieczeń, tym bardziej Wasz sprzęt jest zabezpieczony. A przecież ten wasz sprzęt to nie tylko wartość fizyczna tego sprzętu, ale też jeżeli go nie macie, to przestój firmy może być czasami wielokrotnie droższy niż sprzęt w całej tej szafie i ta, razem z tą szafą wzięty. Co jeszcze? Bardzo często stosuje się takie oto półki do, do szaf serwerowych. Zobaczcie, tak to wygląda. To ta półka akurat ma tutaj te boki z jednej strony szerokie, z drugiej strony wąskie. Są z wielkości jeden U, są całe szerokie wielkości dwa U, ale taka półka często się przydaje na elementy, które nie mają takich oto tutaj bocznych uchwytów, dzięki którym możemy je za pomocą śrub przykręcić. No i oczywiście powiedziałem o patch panelu. Patch panel wygląda w ten sposób. Zobaczcie, ja już tutaj mam pewne kable połączone, więc muszę go wyciągnąć bardzo delikatnie. Po co stosuje się takie patch panele? Takich patch paneli stosuje się kilka w szafce serwerowej, ponieważ tak, jeden patch panel powinien łączyć gniazdka, które macie podłączone gdzieś tam na ścianie, zawieszone i tak dalej, zainstalowane, o może w ten sposób, z szafą serwerową. A drugi patch panel powinien je łączyć już z konkretnymi urządzeniami i tylko między nimi są połączenia za pomocą tak zwanych patchcordów, czyli po prostu takich krótkich, o tutaj mam nawet takich krótkich e, kabelków e, ethernetowych. O, kabelki ethernetowe, te patchcordy są w najróżniejszych rozmiarach, możecie je kupić praktycznie wszędzie. No i oczywiście pamiętajcie, że kupując sprzęt sieciowy, musi on spełniać pewne wymagania serwerowe, nawet jeżeli sam sprzęt jest mały, tak jak na przykład ten oto switch tutaj Edimaxa, czy choćby switch, o, pokażę Wam, switch firmy zyxel, który też niedawno Wam pokazywałem, wygląda w ten sposób. On jest mały. Nie zamontujecie go w ten sposób, ale do niego są specjalne tutaj boczne takie kątowniki, a możemy je też uchwytami nazwać, do, dołączone i po dokręceniu tych uchwytów, tu tych bocznych ramion, cały, całe urządzenie po prostu możemy zawiesić. To jest bardzo ważne, bo jeżeli tego nie zrobicie, to w tym momencie urządzenie leży Wam gdzieś na jakiejś półce, no i może sprawiać różnego rodzaju problemy. Wystarczy, że się tylko jeden kabelek odłączy i już yy, diagnoza yy, tej awarii może Wam zająć naprawdę sporo czasu. Oczywiście wszystko zależy, jak bardzo rozbudowaną macie sieć yy, i jak dobrze zorganizowany monitoring. Yy, Co jeszcze? To są elementy, które są zawsze takie same, niezależnie od tego, jak duża jest szafa serwerowa, jakie macie oczekiwania, tych elementów po prostu może być więcej, bo na przykład taka listwa zasilająca tutaj jest podłączana, to zobaczcie, ma podłączenie tylko jednego źródła zasilania. W dużych szafach serwerowych z reguły są dwa niezależne źródła zasilania, dwie niezależne w ogóle linie. Tak na dobrą sprawę w mm, takich porządnych serwerowniach to w ogóle było, powinno być dwóch dostawcy, mm, dwóch dostawców e, prądu, energii elektrycznej e, oraz dodatkowe zabezpieczenie w postaci agregatu. E, no i oczywiście odpowiednia infrastruktura, która pozwoli na przełączenie szybkie e, tutaj akumulatorów i zasilania awaryjnego między linią pierwszą, drugą, no i oczywiście między potencjalnie agregatem. To nie możecie do, dopuścić, żeby w waszej serwerowni zanikło zasilanie. To jest najgorsze, co może się zdarzyć. Zwłaszcza, że często switche, zwłaszcza switche Cisco, mm, mają konfigurację, a administratorzy gdzieś tam zapomną zapisać konfiguracji. Wyobrażacie sobie teraz, macie ileś switchy, wszystko pokonfigurowane, jakieś V P N-y, Q O S-y po, poustawiane i teraz zapomnieliście zap-, zapisać tej konfiguracji. Ona po prostu jest w, ro-, w ramie tych urządzeń i nagle pada wam zasilanie. I teraz cała serwerownia, praktycznie musicie ją budować od początku. No to jest naprawdę, tego nie życzę nikomu.
A zwłaszcza im większa serwerownia, tym większy problem. Poza tym, jeżeli macie usługi własne, no to macie stratę własnej firmy, a jeżeli wynajmujecie, kolok- robicie kolokację innym firmom, no to w tym momencie płacicie pieniądze za S L A, czyli za czas niedostępności tej serwerowni. To są naprawdę duże problemy. No i teraz kwestia tego, co mamy tutaj, co jest stałe, no to to już wiecie. No i teraz na samym początku za, zadałem pytanie, czy będą światłowody w waszej infrastrukturze, czy tych światłowodów nie będzie. Dlaczego? Ponieważ ym, często switche mają wejścia światłowodowe. Zaraz sobie zobaczę. Popatrzcie, taki na przykład zyxel G S tysiąc trzysta pięćdziesiąt, on ma dwa wejścia S F P. To są specjalne wejścia na takie wkładki i możecie teraz te switche budować w, w sposób kaskadowy, właśnie łączyć je ze sobą za pomocą światłowodów. I to jest bardzo dobre rozwi- rozwiązanie. Jak zobaczycie w późniejszych moich filmach, tak na dobrą sprawę możecie poprowadzić nawet do użytkowników końcowych światłowody. Są specjalne karty sieciowe, e, światłowodowe. Zaraz Wam pokażę. Powiedziałem, że możecie e, podłączyć bezpośrednio do użytkownika e, kabel światłowodowy. Oczywiście są specjalne gniazdka tego typu, które możecie zainstalować na ścianie. Tutaj jest wejście, specjalne końcówki są do tego, aby e, po prostu wpiąć światłowód. No i teraz wpinacie ten światło, światłowód gdzie? Albo do media konwertera i Ethernetem podłączacie go do e, waszego komputera, albo po prostu instalujecie karty światłowodowe, które e, montujecie bezpośrednio do komputera, pod P C I Express na przykład. I te karty normalnie działają jak karty ethernetowe. System je bez problemu wykrywa. Notabene yy, siódemka świetnie sobie z tym radzi, więc nie ma najmniejszego problemu. Są też switche światłowodowe, yy, już typowo światłowodowe. Zobaczcie, to jest jeden z takich switchy, który jest tylko i wyłącznie światłowodowy. Tutaj mamy, yy, tutaj mamy wejście na światłowód, mamy sześć portów, z tyłu mamy dwa porty ethernetowe do tego switcha. No i zobaczcie, ta, te, ta technologia światłowodów jest tak naprawdę wykorzystywana nie tylko w dużych korporacjach, firmach telekomunikacyjnych, ale jak zobaczycie w następnych moich filmach, które już niebawem będą nakręca, nakręcone, no i w jakimś tam późniejszym czasie dostępne na kanale, zobaczycie, że światłowody to świetna, świetne rozwiązanie, świetna alternatywa dla Ethernetu. Można je stosować nawet w takich małych, lokalnych e, sieciach, nawet między sąsiadami. Chcecie sobie poprowadzić kabel i stworzyć jedną sieć, choćby na przykład tylko do tego, żeby postawić jakiś serwer e, e, i, i sobie na nim pograć. To właśnie takie światłowody są świetnym rozwiązaniem. Dlaczego? Na zupełnie inny e, film. Ale tak czy inaczej, jeżeli będziecie mieli światłowody, prędzej czy później będziecie potrzebowali media konwertery. Chyba że zastos- zastosujecie tylko i wyłącznie takie switche, ale e, takie switche nie są zbyt tanie, e, więc czasami tańszym rozwiązaniem jest zastosowanie media konwertera. I teraz media konwerter to jest taka, takie małe urządzo- urządzenie, które e, możecie położyć tak naprawdę, schować w kieszeni. Problem jest w tym, że ten media konwerter się grzeje, grzeje się jego zasilacz, no i oczywiście jest mnóstwo kabli, bo do samego media konwertera dochodzą dwa kable, jeden światłowód, drugi ethernet, no i trzeci od zasilania. I teraz najistotniejsze jest, aby w takiej szafie wyeliminować jak najwięcej połączeń, jak najwięcej kabli. Nie tylko zasilających, ale też tych kabli ethernetowych, światłowodowych, żeby tego było jak najmniej. Dlatego między innymi stosujemy jak najwięcej, jak najwięcej przełączników, które mają technologię zasilania P O E. Jeżeli tylko urządzenie pozwala na wykorzystanie tej technologii, to proponuję z niej korzystać. Naprawdę dużo mniej kabli, mniej kabli to mniej temp- grzania się i łatwiejszy dostęp do takich urządzeń. I teraz, jeżeli macie takie media konwertery, jeżeli macie w swojej firmie albo planujecie mieć światłowody, to potrzebujecie taki, taki, taką obudowę do media konwerterów. Tutaj już są media konwertery zamontowane, tutaj jeszcze nie. Taka obudowa, ja akurat mam firmy Intellinet i dlaczego akurat tej firmy mam? Słuchajcie, jeżeli będziecie wybierać obudowę do media konwerterów, musicie, musi ta obudowa spełniać no, kilka szczegółowych wytycznych. Po pierwsze, musi mieć redundantne zasilanie. Zobaczcie, tam ma. Są dwa zasilacze. Jak sobie rozkręcicie te zasilacze, naprawdę widać te kondensatory, one są bardzo dobrej jakości, a to jest podstawa. Dobre zasilanie to jest podstawa, bo inaczej nie będą Wam działały poprawnie Wasze urządzenia. E, teraz tak, te mm, obudowy muszą mieć we-, wentylatory. Jeżeli ich nie będą miały, to będą się bardzo grzały, co y, będzie niezbyt dobre dla innych urządzeń, które macie zamontowane w takiej szafie. No i teraz taka obudowa musi oczywiście być możliwość montowania jej w takiej szafie, czyli musi mieć dziewiętnaście cali. I ta obudowa tak ma, zobaczcie, tutaj ma specjalne jeszcze uchwyty, o których mówiłem, tutaj dokręcane i jak sobie popatrzycie, to e, możecie e, ją zamontować właśnie o te e, uchwyty. No i takie wyposażenie szafy pozwala na rozpoczęcie odpowiednich, e, odpowiednich porządków w szafie. Ważne jest, aby e, prowadząc ścieżki kablowe, tak, do swoich urządzeń, aby albo stosować oryginalne patchcordy, do czego Was zachęcam, a jak już nie chcecie mieć własnych patchcordów, to kable powinny być dostosowane długością. Nie stosujemy kabli nadmiarowych, bo to nie ma w ogóle sensu. Potem nam tylko zwisają jakieś e, niepotrzebne kable. Ze światłowodami bywa trochę gorzej, ale jak zobaczycie, są szybko złączki różnego rodzaju e, i e, oczywiście zobaczycie w kolejnych moich filmach. I te szybko złączki pozwalają na to, aby e, skrócić kabel, w ogóle w, zrobić własny patchcord. Zresztą są na tyle dostosowane długości tych patchcordów, że też nie ma najmniejszego problemu. I teraz, jeżeli chodzi o samo ułożenie sprzętu w szafie, to wasza tak naprawdę sprawa, wasza, to wasza wyobraźnia, jak, jak sobie ustalacie. Może być sytuacja taka, że taki media converter będzie na samym dole. Może być na samej górze. Ja proponuję, abyście zastosowali e, wieszaki, no i oczywiście e, same e, patch panele e, z jednej i z drugiej strony. Dlaczego? Ponieważ na pewno będzie z jednej strony szedł światłowód, a z drugiej będzie szedł Ethernet. I nie jest dobrze puszczać jednego i drugiego tym samym, tą samą trasą, bo, no, no bo zobaczcie, no, z, znowu będzie tutaj e, bardzo dużo e, tych kabli i to też no, nie będzie dla Was korzystne. Dlatego też dobrze jest rozdzielić e, część na światłowody i część na Ethernet. Jeżeli widzicie, że dany wieszak już jest przepełniony, to może warto dołożyć drugi i zrobić coś, puścić górą, coś puścić dołem. No to są takie potem już wasze organizacyjne kwestie. Dobra, to ja zabieram się do sprzątania swojej szafy i za chwilkę zobaczycie efekty tego sprzątania. Liczę na to, że wy również Powiecie mi w swoich komentarzach, jak wy robicie porządki w szafach serwerowych, jak to w ogóle u was wygląda, czy się za to zabieracie, czy zwlekacie, aż będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób. Czekam na wasze opinie, na wasze komentarze, na waszą aktywność. No i cóż, jak zawsze mam nadzieję, że film wam się spodobał i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!